Poranki oto tak się zaczynają. Karmię sobie koty, dokarmiam je. Sam kupuję jedzenie dla nich albo jak gotuję, to coś tam zostaje. No ja idę po swoje rzeczy wyprane, a dzisiaj jest sobota i jedziemy na pole. Au. Witam Państwa serdecznie po tak długiej, długiej przerwie. Tak, wracam powoli na kanał. Szczątkowo, ale wracam z pełną petardą. I kochani, o, że uchwycił, o, jeszcze uchwycił, tak. Jest już wieczór. Jakość może się troszeczkę różnić od nagrań z dzień, ale mam dobrą wiadomość. Ze względu na to, że zainwestowałem w sprzęt, tak jak obiecywałem, kupiłem telefon, petardę, aż sam jestem zaskoczony jakością tego wszystkiego, jak to funkcjonuje. I ten telefon będzie wykorzystany w dalszej podróży. A więc tak, kochani, potwierdza się to. Małymi kroczkami wracam do Afryki. Ale pierwszą rzeczą, którą chciałem wam powiedzieć, zanim tam wrócę, mam jeszcze wiele rzeczy do załatwienia. Więc ten koniec roku, jak i początek roku, będzie naprawdę jeszcze intensywny. Ale postaram się jakoś to wam zobrazować. Żebyście nie musieli oglądać non-stop mojej mordy, to wam trochę zobrazuję, jak to się wchodzi do mnie na chatę. I popatrzymy, ogólnie stestujemy, jak ten telefon radzi sobie przy słabszym świetle, a radzi sobie ekstremalnie dobrze, wam powiem. Widać złotą jesień jeszcze, chociaż ta złota jesień się już kończy. Robi się coraz chłodniej, niedługo, wiecie, zmiana czasu, no ale nie o tym tutaj mowa. Krótko przejdziemy się jeszcze po obiekcie, w którym pracuję, ponieważ no, jest to, myślę, że ostatni raz tutaj. Niedługo będę wracał do Polski, ponieważ sezon się tu kończy. Roboty jest coraz mniej, chociaż tak powiem, niekoniecznie. No pracuje się od siódmej do siódmej praktycznie, no nie każdy dzień oczywiście, no ale praca nie jest aż taka super lekka, ale to też nie o tym mowa, bo ten odcinek nie będzie o żadnym narzekaniu. Tam za mną jeszcze widać kolegę, którego spotkałem, Bułgar. Tak trochę, no, gadamy sobie. W porządku gościu.
On akurat dostał mój rower, który tam konstruowałem. Tam jakieś wideo wam wrzucę, może znajdę jeszcze, chociaż no ciężko mi to wszystko posklejać, co bym chciał wam tak pokazać, ze względu na to, że no iPhone jest kaput. Oczywiście Józiu przez przypadek no brał go do pracy i przejechał go wózkiem pełnym kwiatów. No i ekran szlak trafił. A wyobraźcie sobie, wymiana ekranu kosztuje gdzieś około dwieście pięćdziesiąt euro i niekoniecznie jest to oryginalny wyświetlacz, więc zainwestowałem, dozbierałem i kupiłem Samsunga S dwadzieścia pięć Ultra, więc dlatego mamy taką jakość. No, taki podjarany chodzę, ponieważ od pewnego czasu naprawdę moje życie uległo wielkiej zmianie. W szczególności na tle zdrowotnym, na tle finansowym oraz no bardzo mocno mi się tutaj poprawiło. I to też e, chciałbym się do Was tutaj zwrócić z tym wszystkim, ponieważ jest to również Wasza zasługa. I to powiem naprawdę szczerze, jest to Wasza zasługa, bo z wieloma z Was, o tutaj zobaczycie jeszcze pola, tak jak wcześniej pokazywałem w filmiku, i tam mamy, o, za mną przepiękny las. Przepięknie tutaj jest. I niebo też wygląda dosyć pięknie. Chociaż moja gęba jeszcze niekoniecznie. Tak, następne co chciałem mówić. E, jak już wcześniej powiedziałem, wybieram się niedługo do Polski. Pierwsze, odwiedzić moją znajomą Ewkę, którą bardzo serdecznie pozdrawiam i Ewciu, dziękuję Ci za wszystko, naprawdę jesteś kochaną osobą i dzięki Tobie też staję bardziej na nogi. Drugą sprawą jest to, że czeka już na mnie maszyna, rowerek. Rowerek, który jest naprawdę dziełem mistrzowskich rąk, a raczej przygotowany przez dwóch mistrzów. Wkleję tutaj gdzieś w rogu ekranu, chociaż dawno nie montowałem tych filmów i będę musiał się znowu wprawić w to wszystko. Dwóch mistrzów, Maksymilian Bieniasz i jego szwagierek. Pozdrawiam Was serdecznie, bardzo Was pozdrawiam i przyjadę niedługo zobaczyć bestię, przejechać się nią. Nie będę Wam jeszcze zdradzał, co to za rower, jak wygląda, jakiej jest marki i w ogóle. No, ale super to nagrywam, masakra, ale jestem zadowolony. E, dobra, przejdźmy do rzeczy. Kochani, e, przemyślałem naprawdę bardzo wiele rzeczy i jak już widzicie, ta scena no, ciągnie się gdzieś około trzy minuty.
Zdania składam no perfekcyjnie, umysł jest bardzo czysty, chociaż rozbrykany pod względem emocjonalnym i myślowym. To też e, przypada na to, że no jakby to powiedzieć, no jestem totalnie czysty. Powiedzmy, totalnie czysty. Ze wszystkich używek trenuję, pracuję, odkładam pieniądze, planuję i to jest teraz mój cel. Jutro widzę się po długim czasie z moją przepiękną księżniczką, którą bardzo pozdrawiam, Młodesiu. Wiem, że to oglądasz. Bardzo Ci dziękuję, że jesteś i dziękuję Ci za wszystko, kochanie, że tak wierzysz w tatusia. Ty też mi dajesz tak ogromną siłę. No, dobra, bo się jeszcze tu rozkleję. Zobaczymy, co tu jest za mną, jakieś bagna. Fajnie to nagrywa, tak dlatego się tym jaram. No ale dobra, odbiegam cały czas od tematu. Kochani, e, wilk wraca do siebie i to z petardą, z podwójną, potrójną siłą i plany, które wam mniej więcej szczątkowo zdradzę, e, dotyczą Afryki. E, wracam do Afryki, ale sam. E, dlaczego sam? Pewnie ostatnio zdążyliście zauważyć jakieś tam posty, jeden post, może dwa. E, już wam tłumaczę, o co chodzi. E, podjąłem z Kubą też taką decyzję, że się rozdzielimy. Trochę się poróżniliśmy. Mm. Po prostu ja nie chcę prowadzić takiego trybu życia, e, w jakim Kuba zmierza i, i, i nie chcę kontynuować tego w podróży, tym bardziej. Chcę przeżywać to życie w stu procentach. W stu procentach e, poznawać ludzi, pokazywać wam różne kultury, różne miejsca i to całkowicie bez żadnych używek. Bo jak wiecie, w Afryce, no szczerze mówiąc, mieliśmy z tym ogromny problem. Więc już tego problemu nie będzie. Następną sprawą jest to, że e, nie, nie mamy jakiejś tam kłótni z Kubą czy coś, tylko po prostu Kuba chce kontynuować e, projekt, który wymyślił, tak, Kuba, wiesz, wymyśliłeś, wiesz, o co chodzi. E, pozdrawiam cię serdecznie, bo wiem, że na pewno będziesz to oglądał. I życzę ci wszystkiego najlepszego, wszystkiego dobrego. E, widzę tam te twoje odcinki, starasz się bardzo, bardzo mi się podoba. Stary, naprawdę od serca życzę ci wszystkiego dobrego. Ale jak wiesz, nasze drogi się rozeszły i nigdy już się nie przetną.
Tak myślę przynajmniej. E, ja, kochani, chcę wrócić do Afryki, tylko nie mam jeszcze jakiegoś terminu. Nie wiem, kiedy to dokładnie będzie, ze względu na to, że teraz czeka mnie gruby wydatek, zęby. Tak, wstawiam sobie zęby. Wilk musi mieć kły, żeby gryźć, nie? Wiecie. E, następną sprawą jest to, że wypstykałem się trochę na telefon, na rower. E, no i taki wstępny plan, przypowieść taka, którą mogę wam powiedzieć. E, tutaj musiałem wziąć coś z pola, bo ostatnio kolega przebił koło w traktorze <laughs> przez takie właśnie duperele, które leżą gdzieś tutaj na ziemi porzucone. Jak widzicie, tutaj wszystko już jest czyste. Tamten las, ale fajnie to wygląda, no bomba. No mm. I wracając tutaj do tego, co mówiłem, <clears throat> e, tak skaczę, skaczę. Mam nadzieję, że wam to nie przeszkadza. Chociaż moje filmy <laughs> być może będą takie, że będę latał wszędzie. E, wracam do Afryki, ale chcę ominąć kilka krajów, które mieliśmy mieć na drodze. I jest to Nigeria, Kamerun, Kongo i tam takich parę innych krajów jak Gabon. I wstępnie jeszcze nie wiem dokładnie, dlatego nie będę niczego wam obiecywał. E, najprawdopodobniej pierwszy odcinek z Afryki zobaczycie po jakimś naprawdę dłuższym czasie i to będzie odcinek, który już e, no, będzie starszym odcinkiem, ponieważ planuję teraz robić to bardziej z głową wszystko, wszystko po swojemu i, i bez żadnych tam ingerencji. No i mam zamiar zacząć od Angoli. Ze względu na to, że jak wiecie, co niektórzy, nie dość, że jest tam bezpiecznie dosyć, niby jest to najdroższy kraj w Afryce, z tego co czytam, planuję, bo naprawdę bardzo się uczę. Bardzo dużo czasu poświęcam na takie właśnie oto sprawy. I wracam do Afryki, ale będę startował na Angoli, ponieważ nie mamy tam wizy. I, i wiecie, to odpada pewien wydatek. Koszt biletu do Afryki razem z rowerem to około cztery tysiące złotych, więc to też jest wydatek. A planuję ten budżet rozporządzić tak, że starczy mi na całą Afrykę, starczy mi i nawet na początek Europy, ale bez problemu gdzieś po drodze na pewno będę zatrzymywał się i pracował.
żeby dorobić. Mm, żadnych zbiórek, nic kompletnie takiego nie będzie. Patronite zostaje, nie wiem jak, ogólnie w, w dupie tam z tym. Ja nie chcę od was niczego, ja chcę wam teraz to wszystko wynagrodzić, co żeśmy po drodze spierdolili. I wiem, że wielu z was e, czuje się zniesmaczonych tym wszystkim, no ale teraz przychodzi czas wynagradzania ludzi. Mam wiele ambitnych planów, które już realizuję, o których jeszcze nie mówię. E, nie mówię ze względu na to, że po prostu e, chcę wam pokazać, jak ja żyję i, i jak to będzie wyglądało z mojej perspektywy, a nie obiecywać wam czegoś, czego później nie zrobię i wstydzić się tego, że o, znowu kurde wyszła lipa. Nie będzie czegoś takiego. Będzie wszystko ujawnione po tym, jak to się najpierw odbędzie. Dlatego wam mówię o tych odcinkach z Afryki. Jeżeli będę już kilka e, tych odcinków miał, dopiero zacznę je wrzucać z profesjonalnym montażem, e, oprawą, w jakości. E, no i wszystko zaplanowane. Pokażę wam to, co ja chcę zobaczyć, ponieważ no, ta podróż tak naprawdę jest moją podróżą i dla mnie. Ja chcę poznać te kultury, chcę zwiedzać świat od tych innych stron, od takiej strony no nie turystycznej, tylko bujać się w miejscach, gdzie naprawdę mało turystów jeździ i o których ludzie naprawdę bardzo mało wiedzą. Nawiązałem już kontakt z kilkoma osobami w Afryce, nawiązałem kontakt z kilkoma osobami w Polsce, które zajmą się współpracą ze mną i będą w tym projekcie towarzyszyć jako osoby postronne, które będą się zajmowały różnymi rzeczami. Ale na to przyjdzie jeszcze czas, żebym wam o tym opowiedział. O, tutaj widzicie jeszcze jakieś tam pozostałości naszej pracy tutaj natrzaskane różnych choinek, orderów różnego rodzaju, no ale tak jak wam mówię, ta praca już dobiega końca, e, z czego ogromnie się cieszę. No i jak widzicie, cały czas mamlam, mamlam i gadam. E, nie potrzebuję robić sobie pauz, ponieważ mam czysty umysł i, i bardzo się z tego cieszę. E, widać już bardzo mocno przytyłem chyba, nie? To też dobrze. Mam siły, też się bardzo z tego cieszę. Mm. Co tu jeszcze wam powiedzieć. No i właśnie, wracając jeszcze tam do Kuby, nie myślcie sobie, że tam się kłóci i my będziemy sobie jakieś kłody pod nogi wkładać czy coś. Nic z tych rzeczy, po prostu on idzie w swoją stronę i będzie realizował swój projekt, o którym na pewno, na pewno będzie opowiadał na swoim kanale, a ja po prostu będę realizował swoje rzeczy, o którym wam będę mówił. A przy okazji ten uchwyt, który mam, a nie widać go? A widać, widać, dobra. Fajnie, że widać, bo taki zajebisty jest ten uchwyt. Dostałem go od pana Mireczka. I Mireczku, pozdrawiam cię serdecznie, twoje logo na pewno gdzieś tutaj będzie. Będzie się przewijać e, tak samo w odcinkach, które będę tam jakoś dodawał e, w następnych czasach. Mm, mm, plany są takie, że na początku muszę jechać do Polski, wstawić sobie kły, bo to jest podstawa, zaszczepić się. E, akurat to nie jest taki problem, bo e, mogę to zrobić cztery do sześciu tygodni przed podróżą, e, ponieważ tak te szczepionki działają, że muszą się wdrożyć trochę w organizm. Mm, no i też nie wiem, jak to długo będzie trwało, aż dojdę do siebie e, po tych zębach, nie? Następnie wracam na trzy cztery miesiące do pracy, żeby jeszcze zarobić pieniędzy, oszczędzić i wtedy, jak już będzie wszystko dopięte, dokładnie tak, to ruszę i dowiecie się o tym z grubym rozmachem. I to zobaczycie z grubym rozmachem. No, no ale już nie o tym teraz mowa. E, kochani, chciałbym wam bardzo serdecznie podziękować, ponieważ no, przeprowadziłem z wami naprawdę bardzo dużo pozytywnych i takich naprawdę wpadających do głowy rozmów, które naprawdę otworzyły mi też oczy. W pewnym momencie dostałem takiego powera, że rzuciłem tym wszystkim. Postanowiłem wszystko, wszystko robić tak, jak ja chcę i od nowa. I nie będę tu za dużo opowiadał. Po prostu patrzcie, co się będzie działo. Mam nadzieję, że będziecie śledzić ten kanał, bo wchodzi w nową erę i to wchodzi w erę wilka. No. Więc tak wstępnie mogę wam powiedzieć, mam się bardzo dobrze, dlatego się pokazuję. Żebyście o mnie nie zapomnieli, kochani. Serdecznie dziękuję wam za wsparcie, za to, że zostaliście na tym kanale, że kibicujecie mi, wprowadzacie w moje życie tyle motywacji, żebym robił to, co kocham, bo robię to dobrze. Tak.
Tylko że teraz będzie jeszcze lepiej, o wiele lepiej, najlepiej. No, no pozostałości po kopaniu, utwardzaniu dróg, tutaj jakieś tam lokacje. Wszystko się już kończy, materiał z pola, jak widzicie, tak samo. W przyszłym roku, no powiedzmy, że no być może tutaj wrócę, ale no będziemy jeździć na pole, ale niekoniecznie, ponieważ mam kilka ofert y, z krajów takich jak Szwecja, Norwegia <clears throat> oraz Szwajcaria. Ze względu na to, że wiecie, no ja gadam w pięciu językach. Dla mnie nie problem jest porozumieć się po angielsku, po niemiecku, po francusku, po rosyjsku, no i oczywiście po polsku. No i dlatego szukam e, takich państw, gdzie będę mógł jak najwięcej zarobić w jak najkrótszym czasie, spiąć ten tyłek i ruszać dalej. Ponieważ no jestem bardzo niecierpliwy, to mi zostało i to mam od dziecka. I chyba tak non stop będzie, chociaż jak wyruszę w podróż, mam nadzieję, że to się jakoś tam unormuje. No ale dobra. Co wam jeszcze chciałem powiedzieć takiego? No tak, szczególnie to podziękowania dla was, kochani, i to z całego serca. I wszyscy ci, którzy ze mną rozmawiali, którzy mi kibicują, tak jak i hejterzy, którzy tam będą hejtowali, bo wy też jesteście oczywiście potrzebni. Widzę w swoim życiu, że dużo ludzi zaczyna no po prostu najzwyczajniej mi zazdrościć, ale to jest bardzo dobry znak, ponieważ idę w dobrym kierunku. To oznacza właśnie, że idę, a nie stoję w miejscu. Zmieniam się, zmieniam się pozytywnie. No i trzymajcie kciuki, żeby to było, no tak jak mówię, niecierpliwy jestem jak najszybciej, chociaż no z głową. Wszystko będzie z głową. Więc kochani, no na ten moment jest to tylko odcinek informacyjny, chociaż trwa już trochę, bo memlam tym ozorem i memlam. Eee, tam coś mamy, basen. <laughs> Tam ryby takie wielkie pływają, takie no metrowe. No, <laughs> ale nie o tym dalej chciałem mówić. Mamo, też Ci dziękuję za całą Twoją pomoc i wsparcie, które było w Afryce, które jest teraz. Mm. Wiesz, co będę robił, jakie plany są i jak to będzie w realizacji. E, następnie, no jeszcze raz muszę Wam z całego serca podziękować. Max, Tobie bardzo, całej rodzinie. Wiesz dlaczego. A Wy się dowiecie o tym później. E, Wam, kochani, za to, że dajecie tą motywację do działania, która no naprawdę rozbija mi umysł w drobny mak, a później ten mak zbieram, składam. No i tak to jest.
Jutro niedziela, ten szczególny dla mnie dzień, bo jak wiecie, spotykam się z córą, której dawno nie widziałem i rzadko się z nią widzę teraz ostatnio, ponieważ no tak to jest, ciągle pracuję, nawet nie mam czasu gdzieś tam wyjść, odpocząć. Te treningi też teraz powoli tak no spadły, ale to dla mnie problem, bo będę to robił nawet i w Polsce. Mm. E, trzeba iść do przodu. No i co, kochani, no nie będę dalej memlał tym ozorem, tylko jeszcze raz podziękuję wam bardzo serdecznie i czekajcie na kolejne wieści. Na początku będzie trochę tych informacji na Facebooku, będę tam e, pewne rzeczy wam przedstawiał, ale naprawdę bardzo szczątkowo, ponieważ nie chcę pluć sobie tak o tu, tu, e, i rzucać tam czegoś na wiatr, tylko pokazać wam po prostu efekty. No więc trzymaj ta się, mam nadzieję, że nowe logo się podoba. E, zobaczymy, czy ono zostanie, czy będzie jeszcze jakoś tam zmodyfikowane. Dojdą pewne bonusy do tego loga, pewne... O dobra, już nie będę gadał, bo zaraz się sam sprzedam. <laughs> Dobra, trzymajcie się, kochani, dziękuję, że oglądacie ten odcinek. Jeżeli możecie, odświeżcie trochę kilka starych odcinków, ponieważ jak już chyba zauważyłem, to ten YouTube trochę padł. Bo, znaczy padł, e, padł ze względu na to, że ostatni odcinek dodałem chyba dwieście trzydzieści dni temu albo coś takiego. Więc jeżeli byście tam chcieli coś popatrzeć, nie obraziłbym się. <laughs> No i e, jakieś tam szczątkowe odcinki wam zrobię. Być może tutaj gdzieś coś pozwiedzam, wam pokażę. O ile was to interesuje, oczywiście piszcie proszę w komentarzach, co myślicie e, ogólnie o tym filmie i co myślicie na temat dalszej tej podróży, co i jak. No ale zaznaczam już wam, że omijam te kraje ze względu na bezpieczeństwo, ze względu na drogie wizy. E, no i po prostu też użeranie się z tymi pewnymi tam ludźmi i te rejony no naprawdę są niebezpieczne, a chciałbym wam pokazać te piękne rejony. Jak wiecie, no przedstawię wam Angolę, Namibię. W R P A też będzie ciekawie, a następnie udamy się w górę. Mm. Jakiś tam u góry kraj będę musiał ominąć, chociaż być może do tej pory, jak wyruszę, uspokoi się tam i będzie można tamtędy przejechać, chociaż no tam już nie ma co zwiedzać, bo infrastruktura jest zniszczona, no. No ale to nic. Będzie jeszcze pełno wspaniałych miejsc i sytuacji z życia podróżnika. Zapraszam bardzo serdecznie na kanał Wilczy Rower. Piona.